Cześć. Z tej strony Kasia Borowska, Las Joga. Zapraszam Cię na medytację prowadzoną w stylu shinrin-yoku, kąpieli leśnej. Znajdź spokojne miejsce do medytacji. Najlepiej medytuje się w siadzie skrzyżnym, z wyprostowanymi plecami. Możesz siedzieć w podparciu, na miękkiej poduszce, w fotelu, na kanapie lub nawet w swoim łóżku. Możesz również położyć się wygodnie, jeśli pozycja siedząca jest dla Ciebie niekomfortowa. I teraz po przyjęciu swojej wygodnej pozycji zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów i pozwól, aby każda myśl odpłynęła, a Twoje ciało zaczęło się relaksować. Daj sobie chwilę, by poczuć, jak Twoje ciało i umysł odpoczywają od codziennego zgiełku. Wyobraź sobie, że jesteś w lesie. To Twój wewnętrzny, wyobrażony las, dostępny tylko dla Ciebie. Rozpoczynasz swoją podróż, idąc leśną ścieżką pośród drzew. Czujesz, jak miękki leśny grunt pod stopami wchłania każdy krok. Słyszysz delikatny szum liści, które poruszają się w lekkim wietrze. Czujesz zapach otaczającej cię natury. Zapach wilgotnej ziemi, sosny i świeżych roślin wypełnia twoje nozdrza. Czujesz odświeżenie i spokój. Oddychaj głęboko tym zapachem, pozwalając, by każda cząsteczka powietrza przenikała przez twoje ciało, oczyszczając je z napięcia. Zatrzymaj się na chwilę, by poczuć kontakt z naturą. Z każdym wdechem wyobraź sobie, jak energia lasu przepływa przez ciebie. Jak drzewo wchłania światło słoneczne, tak ty wchłaniasz spokój i harmonię natury.
Każda cząstka twojego ciała staje się lżejsza i bardziej zrelaksowana w miarę jak zanurzasz się w tym naturalnym otoczeniu. Zwróć uwagę na dźwięki wokół ciebie. Może to śpiew ptaków, szelest liści, czy odgłos wiatru bawiącego się w koronach drzew. W każdym z tych dźwięków znajdziesz spokój, który łączy cię z naturą. Pozwól tym dźwiękom wypełnić twoją świadomość, a wraz z nimi poczujesz, jak umysł staje się coraz bardziej cichy, coraz bardziej wyciszony. Cichy, wyciszony i skoncentrowany umysł. A teraz podejmiesz podróż w głąb swojego lasu. Wyobraź sobie, że podążając ścieżką w lesie, coraz dalej i głębiej, docierasz do polany w środku swojego lasu. Piękna, bujna polana zaprasza cię, abyś spoczął. Wyobraź sobie, jak siedzisz na środku polany. Pozwalasz, by nogi i biodra zapadły się w miękką trawę. Siedzisz prosto w pozycji do medytacji. Masz świadomość, że nie jesteś w tym miejscu samotnie. Czujesz obecność wszystkich żywych istot lasu, ale czujesz się bezpiecznie pod ich czujnym spojrzeniem. Wiedzą, że tu jesteś, ale nie obawiają się twojej łagodnej obecności. Pozostajesz w pełnej harmonii z tym, co cię otacza.
Jesteś częścią lasu, częścią tej przestrzeni. Z każdym oddechem czujesz, jak twoje ciało staje się częścią ziemi, jak korzenie drzew sięgają głęboko w glebę, tak twoje biodra i nogi łączą się z tym samym źródłem życia. Czujesz to połączenie z ziemią, z roślinami, z całym światem natury. Pozwól, aby w tej ciszy umysł odpoczywał. Nie ma nic do zrobienia. Nie ma żadnych oczekiwań, obowiązków. Jesteś tu i teraz, w pełni obecny, zanurzony w tej chwili. Każdy oddech przynosi ci głębszy spokój, a każde tchnienie lasu oczyszcza twoje myśli. Na koniec weź głęboki oddech. Poczuj, jak energia lasu wypełnia cię od środka, przynosząc harmonię, równowagę i wewnętrzny spokój. Kiedy poczujesz gotowość, powoli zacznij wracać do swojej przestrzeni, ale zabierz ze sobą spokój i łączność z naturą. Pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do tego miejsca w swojej wyobraźni, kiedy tylko będziesz tego potrzebować. Powoli otwórz oczy.
W swoim tempie wróć do świata zewnętrznego, ale zachowaj wewnętrzny spokój, który teraz w tobie trwa.